Halo, tu zespół Akwarium Gdyńskiego. Zapraszamy do wysłuchania cyklu podcastów Wielo-Ryby. Dowiecie się z niego sporo ciekawostek na temat świata, w którym żyją ryby i wieloryby.
Dzień dobry, z tej strony Dominika, stażystka w Akwarium Gdyńskim. W dzisiejszym odcinku opowiem o migracji wielorybów. Poruszymy takie zagadnienia jak: czym jest w ogóle migracja i w jakim celu się odbywa? Czy wszystkie wieloryby migrują? Dokąd w ogóle się udają? Który gatunek odbywa najdalsze podróże? Ale zanim skupimy się na samych wielorybach, to wypadałoby powiedzieć, co to są te migracje. Czy można je porównać do naszych wyjazdów na wakacje lub urlop, a może jest to niezbędna przeprowadzka na drugi koniec świata? Migracje, czy też wędrówki zwierząt to termin, który najczęściej określa się regularne, zazwyczaj sezonowe, przemieszczanie się poszczególnych gatunków na różne odległości. Wędrować mogą całe populacje, stada, ale też pojedyncze osobniki. No dobrze, ale pewnie nasuwa się Wam kolejne pytanie. Po co w ogóle zwierzęta migrują? Już śpieszę z odpowiedzią. Najbardziej znane są migracje żerowiskowe, wynikające ze zmiany dostępności pokarmu oraz takie związane z cyklami życiowymi, np. wędrówki rozrodcze. Znane są też migracje na mniejszą skalę. Za przykład mogą nam posłużyć organizmy planktonowe w zbiornikach wodnych, morzach czy też oceanach. W ich przypadku wędrówki odbywają się pionowo i są związane z cyklami dobowymi. Organizmy fitoplanktonowe za dnia, gdy jest jasno, przemieszczają się bliżej powierzchni, aby tam skorzystać ze światła słonecznego potrzebnego im do fotosyntezy. Natomiast na noc schodzą w głąb zbiornika. W zależności od przejrzystości wody i głębokości danego zbiornika mogą to być zaledwie centymetry, jak również metry. Teraz, gdy już wiemy, co to jest migracja, to wypadałoby wrócić do wielorybów. W końcu to one są głównymi bohaterami naszej opowieści. A więc, czy wszystkie wieloryby migrują? Z pewnością możemy wyróżnić parę gatunków, których wzorce migracji udało się dość dobrze poznać na przestrzeni czasu. Zaczniemy od wala szarego, zwanego też pływaczem szarym. Gatunek ten jest jednym z wielorybich rekordzistów. Jeśli wśród tych ssaków odbyłaby się podwodna olimpiada, to z pewnością w biegu maratońskim lub też raczej pływaniu długodystansowym pływacz miałby największe szanse na złoty medal. Nie bez powodu jest on nazywany maratończykiem wśród wielorybów. No dobrze, ale jak długie są wędrówki tego zwierzęcia?
Coroczne migracje pływacza obejmują rejony Arktyki, np. okolice cieśniny Beringa oraz południowe wybrzeże Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Lato wieloryb spędza na żerowisku w chłodnych, ale obfitych w pokarm wodach Arktyki. Natomiast gdy zbliża się jesień, najedzony wal wyrusza w drogę do miejsca lęgowego. Zimę spędza w ciepłych przybrzeżnych wodach o dużym zasoleniu. Na miejsce odpoczynku i przyjścia na świat potomstwa wybiera wody lagun Ojo de Libre oraz San Ignacio oraz Zatokę Magdaleny. To tam właśnie można najczęściej je zobaczyć, czasem nawet z brzegu. Często organizowany jest tam również whale watching. Pamiętajmy jednak, by nie przeszkadzać im, w końcu odpoczywają w swoim naturalnym środowisku. Kolejnym podróżnikiem będzie dość znany gatunek, jakim jest humbak. Odbywa on migracje cykliczne. Żyje we wszystkich oceanach świata, jednak niezależnie od populacji wzór migracji mają podobny. Te, które żyją na półkuli południowej, spędzają tamtejsze lato w Antarktyce. A gdy w maju zbliża się zima, wędrują w okolice równika. Niedługo wcześniej te same rejony opuścili ich północni pobratymcy, dla których z kolei zbliża się lato, czyli pora wyruszyć do Arktyki. Wędrówką, którą śledziło wiele osób i niewątpliwie wzbudza wiele emocji, jest podróż pewnego niezwykłego wieloryba. Albinotyczny humbak Migalo ze względu na nietypowe zabarwienie skóry otrzymał miano białego gościa. Do 2006 roku był on jedynym poznanym białym humbakiem na świecie. Widywany głównie wzdłuż wschodniego wybrzeża Australii. Od pierwszego spotkania z Migalo odnotowano co najmniej 50 podobnych obserwacji. Z powodu dużego zainteresowania nietypowym humbakiem, naukowcy martwili się, że zwierzę może dezorientować się z powodu ciągłego towarzystwa łodzi z turystami i nurkami. Dlatego też władze Queensland i Nowej Południowej Walii wprowadziły ustawę, według której żadna nieuprawniona łódź nie może zbliżyć się do humbaka na mniej niż 500 metrów. Wal Biskajski Południowy swą coroczną podróż zaczyna w wodach strefy subarktycznej, skąd następnie płynie tysiące kilometrów, aby w płytszych i cieplejszych wodach wydać na świat potomstwo. Wieloryby te spędzają lato, czyli na półkuli południowej styczeń i luty, żerując w Oceanie Antarktycznym i obrastając w tłuszcz. Jego gruba warstwa zapewnia im świetną izolację w zimnych wodach, a także zapas energetyczny w czasie migracji. Z początkiem lipca samice wala biskajskiego przybywają w okolice południowej części wybrzeża Santa Catarina w Brazylii.
Tutejsze plaże i klify przez kilka miesięcy przyciągają miejscowych oraz turystów, którzy z zapartym tchem obserwują, jak wielorybie mamy opiekują się młodymi cielakami. Największy spośród waleni, ale też zwierząt zamieszkujących ziemię, płetwal błękitny, występuje we wszystkich oceanach. Takie rozmieszczenie powoduje, że wyróżniamy 4 podgatunki tego giganta. Tak jak większość innych gatunków wielorybów, schemat migracji płetwala jest do nich podobny. Latem wieloryby te żerują w strefach podbiegunowych południowej i północnej półkuli. Zimą zaś migrują w rejony równikowe w celach rozrodczych. Ponieważ pory roku na obu półkulach nie pokrywają się, populacje południowej i północnej półkuli nie mieszają się. Jedna z nich znana jest jako wschodnia populacja północnego Pacyfiku. Migruje od Alaski po równik, a lato i jesień spędza u zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Płetwale błękitne, żyjące na południowej półkuli, są nieco większe od swoich północnych pobratymców. Z badań wynika, że płetwale błękitne w poszukiwaniu żerowisk polegają raczej na wspomnieniach. Z przeprowadzonych obserwacji stwierdzono, że w obrębie prądu kalifornijskiego ssaki te niemal idealnie dopasowały trasę i czas swojej wędrówki do obszarów i okresów występowania największej ilości kryla z poprzednich lat, a nie do dostępności kryla w danym roku. Sugeruje to, że płetwale wracają do żerowisk, które zapamiętały z poprzednich lat jako stabilne i obfitujące w pokarm. Niestety może mieć to tragiczne skutki, jeśli zmieniające się warunki klimatyczne spowodują, że dostępność pożywienia będzie odbiegać od oczekiwań waleni. Postęp technologii na przestrzeni lat i dostępność nowych narzędzi znacznie ułatwił śledzenie migracji wielorybów. Obecnie do identyfikacji i śledzenia populacji wykorzystywane są zdjęcia satelitarne. Obserwacje prowadzi się w charakterystycznym dla danego gatunku rejonie, a dzięki wysokiej rozdzielczości zdjęć można obserwować charakterystyczne cechy tych zwierząt, np. płetwy grzbietowe i ogonowe. Pływacze szare są najłatwiejsze do identyfikowania na zdjęciach satelitarnych ze względu na kolor ciała, który kontrastuje z otaczającą wodą. Monitoring prowadzi się również za pomocą dronów. Dzięki tak uzyskanym zdjęciom możliwe jest wykonanie pomiarów długości i szerokości ciała wielorybów, co dostarcza informacji o stanie ciała i odtłuszczeniu. Dostarcza to również informacji o żerowiskach, z których korzystają wieloryby, czy są one obfite w pokarm, czy wręcz odwrotnie. Na dziś już kończymy naszą podróż z wielorybami. Po więcej ciekawostek zapraszam do kolejnych odcinków podcastów. Ja się z Wami żegnam. Miłego weekendu.